Innowacja, innowacyjność to pojęcia szeroko stosowane, szeroko używane, takie, które są współcześnie na topie, są uwzględniane w różnego rodzaju analizach ekonomicznych, statystykach, sprawozdaniach gospodarczych. Innowacja czy innowacyjność to przede wszystkim celowe działanie przedsiębiorstw poszukujących praktycznego zastosowania różnych nowych rozwiązań w danym czasie, w danych warunkach dla uzyskania pozytywnych efektów ekonomicznych. Innowacja przede wszystkim mieści się w kategoriach innowacji o charakterze produktowym, o charakterze organizacyjnym, marketingowym, procesowym czy technologicznym. Innowacja jest czymś, co inspiruje przedsiębiorców do zmian. Z statystycznego punktu widzenia do innowacyjności nie są zdolni wszyscy przedsiębiorcy. Innowacyjność jest zastrzeżona dla grupy zaangażowanych przedsiębiorców, takich, którym zależy na zmianach, takich, którzy chcą doświadczać pewnych nowych form organizacyjnych, wdrażać nowe produkty i pozycjonować je na nowych rynkach, takim, dla których zmiana technologiczna jest istotna, wreszcie takich, którzy lubią zmieniać układ organizacyjny działania swojego przedsiębiorstwa. Pytanie, dlaczego zastanawiamy się nad innowacyjnością, dlaczego wdrażamy pewne pomysły i dlaczego to jest ważne w przedsiębiorczości akademickiej, zwłaszcza u tych, którzy dopiero inicjują, rozpoczynają swoją działalność gospodarczą. Otóż innowacyjność to jest sposób przełamywania pewnych schematów myślowych. Innowacyjność to jest również pewnego rodzaju zmiana podejścia, zmiana stereotypu myślowego, zmiana mentalna, która powoduje, że ludzie są zdolni do realizacji nowych wdrożeń. Często te bariery mentalne są znacznie istotniejsze, aniżeli jakieś formalne bariery prawne, jakieś bariery typu organizacyjnego, niezależne od nas. Ta bariera mentalna może bardzo często blokować wdrożenie racjonalnych pomysłów. Na przykład Thomas Edison uważał przy końcu wieku XIX, że telefon nie ma wartości, nie ma zastosowania komercyjnego. Dyrektor Urzędu Patentowego USA w 1899 roku uważał, że wszystko, co istotne w innowacyjności, wszystko, co istotne w osiągnięciach przedsiębiorstw, zostało już wynalezione i odkryte. W 1977 roku prezes korporacji NEC stwierdził, że nie ma żadnego powodu, aby ludzie posiadali komputery w domach. A nawet w 1992 roku Bill Gates Stwierdził, że nie widzą, jego korporacja nie widzi żadnego interesu w internecie. Można zauważyć, że innowacja daje nam szansę stworzenia pewnej nowej wartości dla przedsiębiorstwa, zwłaszcza dla tego przedsiębiorstwa, które nie musi jeszcze gwałtownie zmieniać swojego sposobu działania. Dla przedsiębiorstwa, które powstaje spontanicznie w ramach szeroko rozumianej przedsiębiorczości akademickiej. A więc skąd możemy czerpać wiedzę na innowacje? No przede wszystkim z własnych pomysłów, ale jest to strategia dla geniuszy czy tych, którzy mają bardzo dobre wyobrażenie o tym, co dzieje się w ich sferze biznesowej. Zlecić coś mądrzejszym to jest strategia dla bogatego, ale skorzystać z rozsądnych, otwartych źródeł wiedzy jest to strategia dla tych, którzy mają potrzebę wdrażania zmian, te zmiany chcą wdrożyć i potrafią to umiejętnie robić. Można powiedzieć, że innowacyjność stwarza nam możliwość budowania tego, co w przedsiębiorstwie najważniejsze, najcenniejsze. Kapitał intelektualny dla technostartera, przedsiębiorstwa, które uruchamia swoją pomysłowość i działalność w obszarze przedsiębiorczości akademickiej, daje szansę na stworzenie kapitału ludzkiego, takiego, który buduje wiedzę, umiejętności, kompetencje i zdolności pracowników. Daje szansę na zbudowanie kapitału strukturalnego, który tworzy racjonalny układ przepływu informacji, systemów, procedur wewnętrznych w organizacji. I wreszcie na zbudowanie kapitału relacyjnego, istotnego dla tworzenia związków z otoczeniem, kapitału relacyjnego, gdzie wartość organizacji rośnie, wymieniając pewne układy biznesowe z szeroko rozumianym otoczeniem, w szczególności z klientami.